Witaj w czwartej lekcji mojego kursu, w której porozmawiamy o tym, jakimi kanałami dotrzeć do kandydatów. Z poprzedniej lekcji wiesz już, jak napisać dobre ogłoszenie o pracę, które przyciągnie uwagę. A teraz kluczowe pytanie. Gdzie chcesz je opublikować? Bo jeśli zamieścisz je w złym miejscu, nikt go nawet nie zobaczy. Trochę tak jakbyś sprzedawał lody na pustyni. Świetny produkt, ale zero klientów. Dlatego w tej lekcji porozmawiamy o kanałach dotarcia, czyli gdzie są twoi kandydaci i jak do nich mówić. Zasada pierwsza. Nie ma jednego miejsca. Zapomnij o starym schemacie. Wrzucam na Pracuj i czekam. Rynek się zmienił. Teraz kandydaci są na Facebooku, na TikToku, w lokalnych grupach, na LinkedInie, na Instagramie, a czasem u twoich pracowników, którzy mogą kogoś polecić. Dlatego rekrutacja to dziś marketing wielokanałowy. Zasada druga. Dostosuj język do miejsca. Nie wrzucaj tego samego ogłoszenia wszędzie. Na LinkedInie możesz być bardziej profesjonalny, ale i tak ludzki. Na TikToku zrób krótkie wideo, szukamy ludzi, zobacz, jak u nas wygląda praca. Na Facebooku wrzuć grafikę z cytatem od pracownika. Lubię tu pracować, bo mam wpływ. Na grupach lokalnych pisz jak sąsiad, nie jak firma. Zasada trzecia. Nie czekaj, zapraszaj. Zamiast publikować i czekać, działaj aktywnie. Napisz do kogoś na LinkedInie. Poproś pracowników o udostępnienie ogłoszenia. Nagraj stories na Instagramie. Hej, szukamy fajnych ludzi, może znasz kogoś? Napisz do lokalnych szkół i uczelni. W rekrutacji działa bezpośrednie zapraszanie. Podam Ci przykład. Mała firma gastronomiczna w Gdańsku przez trzy miesiące nie mogła znaleźć ludzi chętnych do pracy. Wrzucili ogłoszenie na lokalną grupę na Facebooku, ale nie samo ogłoszenie. Dodali zdjęcie kucharzy i podpisali. U nas praca to nie kara, to zgrana ekipa i dobre jedzenie. Szukamy jeszcze jednej osoby. Może to ty albo ktoś, kogo znasz. sto dwadzieścia udostępnień, osiemnaście zgłoszeń w tydzień. Dlaczego? Bo było autentycznie, lokalnie i naturalnie. Teraz czas na ciebie. Zrób listę, gdzie są twoi kandydaci. Jeśli szukasz młodych, TikTok, Instagram, grupy uczelni. Jeśli specjalistów, LinkedIn, fora branżowe. Jeśli lokalnych, Facebook, tablice ogłoszeń, polecenia. I do każdego kanału dostosuj komunikat. Jakie narzędzia mogą Ci w tym pomóc? Po pierwsze Canva do robienia prostych grafik ogłoszeniowych. Po drugie Meta Ads, Facebook Ads. Wrzucasz ogłoszenie i kierujesz je do konkretnych osób z Twojego regionu. Po trzecie Zapier plus Google Forms. Zbieraj zgłoszenia z wielu kanałów automatycznie. Po czwarte Linktree. Jeden link, w którym umieścisz wszystkie opcje kontaktu, na przykład w bio na Instagramie. Nie licz na to, że kandydat sam Cię znajdzie. Ty musisz znaleźć jego tam, gdzie jest.
i zaprosić go do rozmowy. Pamiętaj, że podczas rekrutacji musisz być jak dobry sprzedawca. Nie tylko wystawiasz towar na półkę, ale aktywnie zachęcasz do zakupu. W następnej, przedostatniej już lekcji pokażę Ci, jak rozmawiać z kandydatem, by nie uciekł po pierwszym kontakcie.